Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Bacz, a przed Wami recenzja Ghost Recon Breakpoint, sygnowana nazwiskiem Toma Clancy'ego na konsolę PlayStation 4. Grę do recenzji otrzymaliśmy od... Zaraz, <laughs> zaraz sam kupiłem ten tytuł, no tak czasami i tak trzeba, ale po kolei. Kim jest Tom Clancy? Każdemu fanowi serii z jego nazwiskiem przy tytule nie muszę tłumaczyć, natomiast ci, którzy nie chcieli użyć wujka Google, już tłumaczę. Tom Clancy był pisarzem powieści sensacyjnych i na pewno znacie niektóre z nich. Polowanie na Czerwony Październik czy cykl powieści z Jackiem Ryanem. No dobra, ale co to ma wspólnego z grami? Już tłumaczę. Brał czynny udział przy tworzeniu serii Rainbow Six, która była na motywach jego opowieści. Później poszło już gładko. Firmował swoim nazwiskiem serię Splinter Cell, Ghost Recon, strategię End War czy symulator lotu Hawks. Nie mogłem nie wspomnieć o tak wybitnym człowieku i nie przybliżyć wam trochę jego osoby. Teraz możemy się skupić już na samej grze Ghost Recon Breakpoint. Premiera miała miejsce 4 października na PlayStation 4, Xbox One i PC. Parę dni wcześniej mieliśmy możliwość skorzystać z otwartej bety. Ubisoft pewnie testował obciążenie serwerów, chyba to nic nie dało. W dniu premiery miałem spory problem, żeby się zalogować, a gra jest tylko i wyłącznie online. Parę godzin później udało się, czułem się jak zdobywca. Zaczynamy. Jako jeden z licznych żołnierzy duchów zostajemy wysłani na wyspę w naszych żelaznych ptakach. Coś poszło nie tak. Zostaliśmy zaatakowani i wszyscy zostali strąceni lub musieli awaryjnie lądować. W zasadzie to na jedno wyszło. Mocno walnęliśmy w ziemię. Przed nami pierwsze zadanie. Musimy zbadać miejsce katastrofy. Wkrótce dowiadujemy się, że nasz stary kumpel z armii jest jednym z tych złych i zaczyna się polowanie. Fabuła ogólnie nie jest bardzo wciągająca, choć dużo mamy elementów pochowanych w lokacjach, które rozszerzają fabułę. Możemy też prowadzić śledztwa poprzez odkrywanie poszlak czy szukanie przedmiotów kolekcjonerskich. Zróżnicowanie misji jest dosyć spore. Mamy oczywiście wątek główny, misje poboczne, misje frakcyjne od osiedleńców, tym właśnie pomagamy, czy misje ulepszania ekwipunku, zdobywania schematów nowych broni czy akcesoriów. Jest tego sporo i rozsiane po naprawdę ogromnej mapie. Chcecie chodzić z buta? Zapomnijcie. Motocykle, bagi, pojazdy opancerzone, ciężarówki, motorówki, no i moje ulubione śmigłowce. Bez tych pojazdów możecie od razu przysłowiowo strzelić sobie w kolano. Teraz trochę o ekwipunku, czyli czym będziemy pruć do naszych wrogów. Tego też jest sporo. W ekwipunku możemy mieć naraz dwie sztuki broni długiej i jednej krótkiej. Dla mnie, jako snajpera, obowiązkowa była snajperka, karabin na bliski dystans i oczywiście pistolet, który użyłem chyba tylko do przesłuchiwania przeciwników. Wybór broni jest spory, możemy ją modyfikować pod względem technicznym, czyli dodawać akcesoria i ulepszać obrażenia.
dystans i tak dalej. I możemy modyfikować pod względem wizualnym, czyli kolory i wzory broni i akcesoriów. Przy okazji tematu upiększenia broni wspomnę o naszym duchu. Możemy nałożyć mu blizny na twarz, tatuaże na ciało i multum akcesoriów typu okulary, słuchawki, kominiarki, inne ubrania. Jest tego sporo i oczywiście niedostępne od razu. Kredyty Skella to jest nasza waluta w tej grze. Stosunkowo łatwo ją się zdobywa, a można również za nie kupić lepsze pojazdy, śmigłowce, lepsze w sensie z większą siłą rażenia, to co mi się lubią najbardziej. Grafika. Wygląda naprawdę ładnie, postać porusza się zgrabnie, przy strzelaniu i walkach też wygląda wszystko w porządku, nic się nie tnie i nic nie laguje. Po prostu musicie sami to zobaczyć. Muzyka. Coś tam gra w tle nie zwróciło zbytnio mojej uwagi, ani nie zachęciło do przyciszenia słuchawek, więc na poziomie. Bugi. Orzesz Ubisoft, ja chcę patcha. Błędów sporo, mniej upierdliwych, takich jak podskakujące bugi od czasu do czasu, kręcące się motocykle na ziemi, pilot śmigłowca siedzący poza nim i inne mniej ważne błędy graficzne do poważniejszych, powodujących nawet restarty gry. Wkurzające jest, jak na stacji, na szczycie góry zniknęły opcje wejścia do śmigłowca i musisz się staczać z góry na piechotę. Oj, ubi, ubi, postarajcie się. Mam nadzieję, że patch już w drodze. Być może ominąłem jakieś mniej istotne kwestie, ale czas na podsumowanie. Ghost Recon Breakpoint to takie połączenie Far Cry i mam tu na myśli pojazdy i otwarty duży świat i Division, ruch bohatera, walka, na szczęście tylko bez napierdalania 100 tysięcy magazynków gościa, on i tak idzie. Solo rozegrałem 4 misje, bawiłem się dobrze, tylko dobrze. Szybko namówiłem kumpla do kupna gry. Dawaj, Kylek, mówię, będziemy grać razem. Zazwyczaj jest to słomiany zapał i wiecie co? Wczoraj spędziliśmy przy grze 10 godzin. I to jest całe podsumowanie tytułu. Kampania multi miażdży jaja, a jeszcze bardziej pozostaje PvP, ale to na później. Tym razem ocen gry będzie dwie. Solo 7 na 10 i multi 8 na 10. Jeśli Wam się podobało, lajkujcie, komentujcie, sub też nie zaszkodzi. Cześć.